Ewa, umieram z nudów.
Znowu? Co tym razem szef ci kazał robić?
Siedzę w tym nowym magazynie na zadupiu. Mam katalogować graty z tej posiadłości po jakimś odludku. Wszędzie kurz i zapach stęchlizny.
Brzmi jak świetna zabawa. Znalazłeś chociaż jakieś skarby?
Ta, skarb w postaci góry starych gazet i porcelanowych lalek, które wyglądają, jakby chciały mnie zabić we śnie.
Ha, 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 nie przesadzaj. Przynajmniej masz za to płacone.
Czekaj, znalazłem coś dziwnego.
Co? Złoty ząb? Tajemniczy pamiętnik?
Nie, to kamień. Ciężki, idealnie okrągły, czerwony dysk. Wygląda jak zrobiony z jakiegoś minerału i ma wyryte dziwne symbole.
Pewnie jakiś przycisk do papieru albo podstawka pod kubek. Zrób zdjęcie. Wygląda ciekawie, ale pewnie nic nie warte. Odłóż to i wracaj do pracy, bo zaraz szef zadzwoni z awanturą.
Chwila, wziąłem go do ręki. Jest gładki i idealnie pasuje do dłoni. I zmienia kolor.
So?
Zrobił się ciemno-niebieski, jak atrament.
Może jest wrażliwy na ciepło, jak te pierścionki nastroju z lat dziewięćdziesiątych.
Nie sądzę. Trzymam go już chwilę i kolor się nie zmienia. Jest głęboko niebieski. Wiesz co, to dziwne, ale jak go dotknąłem, pomyślałem o tacie.
O twoim tacie? Co z nim?
Pokłóciliśmy się w zeszłym tygodniu. Powiedziałem mu parę przykrych rzeczy. Strasznie tego żałuję. I wtedy ten kamień zmienił kolor.
Marek, to na pewno przypadek. Stres i zmęczenie robią swoje. Odłóż ten kamień.
Położyłem go na stole. Znowu jest czerwony.
Widzisz? Magia albo fizyka.
Czekaj, on się rusza.
Co się rusza? Kamień?
Tak, sam z siebie. Turla się po podłodze.
Przestań sobie żarty robić.
Nie żartuję. On się toczy w stronę tego wielkiego lustra, które stoi pod ścianą.
Jakiego lustra?
Też z tej posiadłości. Wielkie, w starej, zdobionej ramie. Uderzył w nie. I nic. Ani lustro, ani kamień nie są uszkodzone. Po prostu leży przy ramie.
To wszystko jest bardzo dziwne. Może lepiej wyjdź stamtąd.
Jeszcze nie. Muszę coś sprawdzić. Zadzwonię, pokażę ci.
Dobra, czekam. Marek? Co się stało? Rozłączyło nas. Marek?
Iło.
Co się dzieje? Widziałam tylko, jak podnosisz ten kamień i podchodzisz do lustra, a potem obraz zniknął.
Jestem w środku.
Gdzie w środku? W magazynie?
W lustrze.
Co ty gadasz? Jak to w lustrze?
Potknąłem się o jakieś pudło, trzymając ten kamień i wpadłem prosto w nie, a ono było jak woda.
Marek, to niemożliwe. Musiałeś uderzyć się w głowę. Wezwę karetkę. Jaki jest adres tego magazynu?
To nie jest żart. Stoję na szarej ziemi, a wszystko jest niebieskie. Niebo jest niebieskie i nie ma słońca.
O mój Boże.
I widzę ruiny miasta w oddali.
Zostań tam, gdzie jesteś. Nie ruszaj się. Jadę tam. Wyślij mi lokalizację. Będę za dwadzieścia minut. Nie panikuj.
Za późno, już panikuję. Jest tu coś jeszcze. Jakaś postać leży na ziemi.
Nie zbliżaj się.
Tylko się przyglądam. Wygląda jak człowiek, ale brakuje mu górnej połowy ciała, jakby ktoś go przegryzł.
Marek, odejdź od tego. Błagam cię.
Dobra, dobra, wracam w stronę wyjścia, w stronę miejsca, gdzie powinien być portal. Jest tutaj, widzę magazyn po drugiej stronie, jak przez brudną szybę. Ewa, pośpiesz się.
Już prawie jestem. Widzę budynek.
Słyszę twój samochód.
Wbiegam do środka. Widzę to lustro. Marek, widzę cię.
Wyciągnij mnie stąd.
Jak?
Nie wiem, rzuć mi linę, cokolwiek.
Widzę jakąś starą plandekę. Spróbuję ci ją podać.
Tylko szybko.
Mam ją. Przerzucam ją przez lustro. Złap.
Mam, ciągnij.
Ciągnę. Coś stawia opór.
Mocniej. A! Ewa? Ewa, co się stało?
Marek?
Ewa, gdzie jesteś?
Tutaj, z tobą.
So?
Wciągnęło mnie. Przeszłam na drugą stronę. Lustro za nami jest teraz gładkie, jak zwykłe lustro.
Nie.
Jesteśmy uwięzieni.
To moja wina, przepraszam.
Teraz nie czas na przeprosiny. Musimy przetrwać. Wstawaj.
Co robimy?
Idziemy. Tam, gdzie jest jakaś cywilizacja. Może ktoś tu jest. Ktoś, kto nam pomoże.
Do tych ruin?
A masz lepszy pomysł?
Nie. A co z tym kamieniem? Mam go wciąż w ręku. Jest czerwony.
Trzymaj go. To chyba jedyna rzecz, która nie jest stąd. Może jest kluczem.
Dobra, idziemy.
Widzisz te budynki? Są ogromne, ale zniszczone. Jakby przeszło tędy tornado.
Albo coś większego.
Na jednym z budynków jest napis.
Centralne Biuro Oczyszczenia.
Brzmi zachęcająco.
Chodźmy tam, może znajdziemy jakieś odpowiedzi, albo chociaż wodę.
Jesteśmy w środku. To wygląda jak stary urząd. Wszędzie papiery.
Weź kilka, zobaczmy, co w nich jest.
To jakieś formularze. Wniosek o dobrowolne przyjęcie łez pana.
Łzy pana? Co to?
Nie wiem, ale przy każdym wniosku jest dopisek status oczyszczony albo status nieczysty do utylizacji.
Spójrz na daty. Wszystkie są sprzed pięćdziesięciu lat. To miejsce jest martwe od dawna.
Słyszysz to?
So?
Jakby szuranie.
Gdzie?
Piętro wyżej.
Schowajmy się, szybko, do tego pokoju.
Zamknęliśmy się w jakimś małym biurze. Te dźwięki są coraz bliżej. Ktoś idzie po korytarzu.
Cicho bądź.
Patrzę przez dziurkę od klucza.
Co widzisz?
Widzę jedną z tych postaci, tych bez górnej połowy ciała. Ona się czołga, używając długich, kościstych rąk. I szuka czegoś, węszy.
Oby nas nie znalazła.
Zatrzymała się, tuż przed naszymi drzwiami.
Nie oddychaj.
Obraca głowę, a raczej oko, w naszą stronę. Ona wie, że tu jesteśmy.
Zablokuj drzwi szafą, szybko.
Pcham ją. Zaczęła walić w drzwi.
Mocniej.
Drzwi trzeszczą, zaraz je wyważy.
Marek, ten kamień.
Co z nim?
Rzuć nim w nią, może coś to da.
Otworzyłem drzwi i rzuciłem.
I co?
Trafiłem ją. Kamień odbił się i upadł na ziemię. A ona, ona się rozpłynęła. Zmieniła się w kałużę tej brązowej mazi.
Działa. Ten kamień ich odstrasza.
Podniosłem go. Ewa, musimy stąd uciec.
Dokąd? Jesteśmy otoczeni przez te rzeczy.
Na dach. Może stamtąd zobaczymy coś, co nam pomoże.
Dobra, prowadź.
Jesteśmy na dachu. Widok jest przerażający. Całe miasto jest w ruinie, a po ulicach pełzają dziesiątki tych stworów.
Jesteśmy w piekle.
Czekaj, co to jest?
Gdzie?
Tam, na horyzoncie, coś błyszczy.
To wygląda jak lustro. Ogromne, stojące pionowo lustro pośrodku niczego.
To może być nasze wyjście.
To kilometr stąd, pośród tych potworów. Nie damy rady.
Musimy, to nasza jedyna szansa.
Jak?
Kamień, on ich odstrasza.
Odstrasza jednego, a tam są ich dziesiątki.
Będziemy biec, trzymaj się blisko mnie.
Marek, to szaleństwo.
Zaufaj mi. Biegniemy.
Jest ich coraz więcej, zauważyły nas.
Nie zatrzymuj się!
Marek, uważaj, z prawej.
Rzuciłem się na ziemię, przepełzła tuż obok.
Już blisko, widzę lustro.
Jeszcze sto metrów.
Jeden z nich jest tuż za mną.
Ewa!
Złapał mnie za nogę!
Odwróciłem się i dotknąłem go kamieniem. Rozpłynął się.
Moja noga jest cała w tej mazi. Pali.
Wstawaj, już prawie jesteśmy.
Nie mogę, boli jak cholera.
Podniosłem cię, idziemy.
Jesteśmy. Stoimy przed lustrem. Nic się nie dzieje.
Trzeba dotknąć go kamieniem.
Zrób to.
Dotknąłem. Zaczyna falować, jak woda. Widzę nasz magazyn po drugiej stronie.
Udało się.
Wchodź pierwsza!
Weszłam. Jestem z powrotem. Marek, twoja kolej.
Już wchodzę. Coś mnie trzyma.
Co?
Złapały mnie za nogi. Nie mogę się ruszyć.
Walcz, Marek.
Ewa, weź kamień.
Co?
Rzucam go do ciebie. Łap!
Marek? Marek! Złapałam go. Upadł po mojej stronie, a lustro zamarzło. Znowu jest normalne. Marek został tam. Jestem sama. Policja mi nie uwierzy. Pomyślą, że zwariowałam, że go zabiłam. Mam tylko ten kamień. Jest czerwony. Biorę go do ręki. Zrobił się czarny. Co ja zrobiłam? Powinnam była tam zostać. Powinnam go uratować. Marek. Nie, nie, nie. Marek. Słyszysz mnie? Odpowiedz. Nie, proszę. To moja wina. To wszystko moja wina. Powinnam była go pchnąć. Powinnam była zostać. Co ja zrobiłam? Patrzę na ten cholerny kamień w mojej dłoni. Jest czarny, matowy i ciężki, jak kawałek nocy. I jest ciepły. Drży. Delikatnie jak telefon w trybie cichym. Co się dzieje? Powierzchnia faluje, jak ciemna woda. Literally. Pojawiają się na powierzchni dysku. Rozmazane, nieczytelne, jak zakłócenia w transmisji.
A, ik, M, ni, raszaj.
Marek? Marek, to ty?
Ła, u, ikaj!
Dokąd mam uciekać? Wracaj! Musimy cię stamtąd wyciągnąć! Napis zniknął. Kamień znowu jest tylko gładką, czarną skałą. On żyje. Muszę go stamtąd wydostać. Muszę. Moja noga! Ta, którą złapał ten potwór. Rana przestała palić. Ale skóra wokół niej jest inna. Blada i dziwnie gładka. Jak wosk. I jest zimna w dotyku. Usłyszałam jakiś trzask. Co to było? Kto tu jest? Dźwięk dochodzi z drugiego końca magazynu. Jakby coś metalowego spadło na ziemię. Policja? Ktoś usłyszał hałas? Nie, to coś innego. Cisza. Znowu ten dźwięk. Szuranie. Wolne, ciężkie szuranie. Coś tu jest ze mną. Coś przeszło przez to lustro. Muszę się schować. Wczołgałam się za stertę starych pudeł, tych, które katalogował Marek. Boże, jego plecak. Został tutaj. Otwieram go. Kanapka, butelka wody i notatnik. Zawsze nosił przy sobie notatnik. Pisał w nim jakieś głupoty. Nie, to nie są głupoty. To rysunki. Rysunki tego czerwonego dysku. I tego lustra. I notatki na marginesach. Właściciel posiadłości zmarł na zawał. Sekcja nie wykazała niczego dziwnego, ale w jego krwi znaleziono śladowe ilości soli i planktonu. Sąsiedzi mówili, że krzyczał w nocy. Coś o świecie żalu i błękitnych pustkowiach. On to badał, zanim jeszcze tu weszliśmy. Dlaczego nic mi nie powiedział? Przewracam kartki. Jest tu rysunek, schemat, dysk, lustro i człowiek i strzałki. Pod spodem notatka. To nie lustro jest drzwiami, to człowiek. Kamień jest kluczem, który pasuje do zamka w duszy. Lustro to tylko rama. Co to znaczy? Szuranie jest coraz bliżej. Jest tuż za regałem. Widzę cień. Jest nienaturalnie wysoki i chudy. Porusza się powoli, jakby uczył się chodzić. Muszę być cicho. Przeglądam dalej notatnik. Jest ostatnia strona. Wyrwana i włożona z powrotem. Kolory. Tu one są najważniejsze. Każdy żal ma swój kolor. Każdy kolor ma swój świat. Czerwony, neutralny, punkt wyjścia. Niebieski, żal za słowa. Świat, w którym utknąłem. Zielony, żal za czyny. Jeszcze tam nie byłem. Czarny, Boże, uchroń mnie przed czarnym. To kolor straty beznadziei, kolor poddania się. To nie są drzwi, to ściana, to koniec. Koniec. Ten kamień w mojej ręce jest czarny, bo ja się poddałam, zostawiłam go. To dlatego lustro jest nieaktywne, bo ja jestem zamknięta. Dźwięk ustał. Gdzie on jest? O Boże. Stoi nade mną. Widzę jego nogi. Długie, nienaturalnie chude. Skóra jest szara i napięta na kościach. Nie patrzę w górę. Nie chcę wiedzieć, jak wygląda jego twarz. Czuję, jak coś kapie mi na rękę. To ta brązowa maź. Kapie z jego ust. Cofam się bezszelestnie. On mnie nie widzi, on mnie czuje. Moja noga, ta zraniona, pulsuje zimnym, obcym rytmem. On czuje to, co jest we mnie, tę część tamtego świata. Odwraca się powoli i idzie w głąb magazynu. Zostawił mnie. Na razie. Muszę zmienić kolor tego kamienia. Muszę przestać czuć się winna. Muszę mieć nadzieję. Ale jak? Jak mam to zrobić, skoro wiem, że skazałam go na śmierć? Patrzę na kamień. Jest czarny jak smoła. Wstaję. Muszę spróbować. Staję przed tym wielkim lustrem. Widzę w nim swoje odbicie. Twarz umazana brudem, oczy pełne przerażenia. Podnoszę kamień. Marku, jeśli mnie słyszysz, jeśli widzisz to na tym przeklętym kamieniu, wybacz mi. Zamykam oczy. Myślę o wszystkim, co było dobre. O naszych żartach w pracy, o wspólnym piciu kawy, o tym, jak zawsze potrafił mnie rozśmieszyć. Skupiam się na tym, na nadziei. Otwieram oczy. Kamień. Wciąż jest czarny. Nic się nie zmieniło. Nie potrafię. A może, może nie o to chodzi. Może nie mam zmieniać swojego żalu. Może mam go użyć. Lustro to tylko rama. Rozglądam się po magazynie. Pełno jest tu mniejszych luster. Z toaletek, z szaf. Biorę jedno z nich. Małe, okrągłe lusterko do makijażu. Kładę na nim czarny kamień. Nic. Cholera. Szuranie. Wraca. Tym razem jest szybsze. Nie mam czasu.
Czekaj, moja noga jest prawie całkiem biała i lśni, odbija światło jak lustro. Co jeśli... To szaleństwo, ale nie mam innego wyjścia. Siadam na podłodze. Potwór jest już na końcu alejki między regałami. Idzie w moją stronę. Podnoszę nogę i kładę na niej czarny kamień. Skóra pod nim zaczyna falować. Robi się przezroczysta. Widzę przez nią niebieskie niebo. Działa! Stworzenie rzuca się na mnie. Zamykam oczy i wpycham rękę w swoją własną nogę. Ból jest niewyobrażalny, ale czuję też coś innego. Chłód tamtego świata i zapach ozonu. Jestem z powrotem. Gdzie ja jestem? Ciemność. Wszędzie jest absolutna, gęsta ciemność. Nie widzę nic, nie słyszę nic. Nawet nie czuję podłogi pod stopami, jakbym unosiła się w pustce. Zimno, tak potwornie zimno. Jestem tutaj, czy ja umarłam? Moja noga. Ona świeci, bladym, trupim światłem, jak latarnia w gęstej mgle. To jedyne źródło światła w tej nicości. I kamień, czarny dysk w mojej dłoni, też lekko pulsuje, ciemną energią. Nie jestem w niebieskim świecie. To coś innego, coś gorszego. Notatnik Marka. Czarny. To nie są drzwi, to ściana, to koniec. Więc to jest koniec. Utknęłam w miejscu, z którego nie ma powrotu. Halo? Jest tu kto? Oczywiście, że nie ma. Jestem sama. Zawsze jestem sama. Czekaj. Coś widzę. W oddali. Słaby zarys. Two. Lustro. Takie samo jak w magazynie. Wielkie w zdobionej ramie. Unosi się w tej pustce. Idę w jego stronę, a raczej płynę. Tutaj nie ma grawitacji. Podchodzę bliżej. Widzę w nim odbicie. Ale to nie jestem ja. W lustrze stoi Marek. Marek! Jesteś tam, widzę cię. Stoi w tym niebieskim świecie. Rozgląda się. Wygląda na przerażonego. Pukam w taflę. Nie słyszy mnie. On, on mnie nie widzi. Dla niego to zwykłe puste lustro. Widzę go, ale on mnie nie. To okno. Okno, którego nie mogę otworzyć. Marek! Odwrócił się. Patrzy prosto na mnie. Widzisz mnie? Uśmiecha się. Ale to nie jest jego uśmiech. Jest szeroki, nienaturalny, zbyt wiele zębów. To nie jest on. To coś, co go udaje. Cofam się. Odpycham się od tego przeklętego lustra. A ono podąża za mną. Gdziekolwiek się poruszę, ono jest w tej samej odległości. Zawsze przede mną. Zawsze z tą fałszywą, uśmiechniętą twarzą Marka. Czy tortura? Kamień w mojej dłoni znowu drży.
Ła, pięć naj.
Marek?
Tu a.
Wiem, wiem, że to nie ty w lustrze. Gdzie jesteś?
Niebieski. M płacz.
Jak mam się tam dostać? Ten kamień jest czarny, nie mogę otworzyć drzwi.
Azmin. Kolor.
Próbowałam, nie potrafię.
A żal. Nadzieja.
Jak mam mieć nadzieję, kiedy patrzę na twoją twarz wykrzywioną w tym upiornym uśmiechu? Napis zniknął. To lustro, to jest coraz bliżej. Ta postać w środku podnosi rękę. Macha mi. Muszę uciekać. Ale dokąd? Tu nie ma dokąd uciec. Jestem w pułapce. Ja i moje poczucie winy. To dlatego tu trafiłam, bo ten świat jest zbudowany z mojego żalu. Ta postać w lustrze, ona jest moim żalem. Przybrała jego twarz. Czekaj, coś jeszcze się pojawiło w tej ciemności. To nie jest lustro. To inne rzeczy, fragmenty. Widzę stół z naszej kuchni i kanapę z mojego mieszkania. I biurko z naszej pracy. Moje wspomnienia. One tu są. Unoszą się w tej pustce jak wraki statków. Dotykam stołu. Jest zimny i solidny. Na nim leży filiżanka, moja ulubiona. A obok niej druga, ta, z której zawsze pił Marek. Jest pusta. Biorę ją do ręki. Kamień zaświecił. Bardzo słabo, ale jednak. Pojawiła się na nim szara smuga. Szary. W notatniku Marka nie było nic o szarym kolorze. Ale to zmiana. Tęsknota. To nie jest żal. To nie jest nadzieja. To tęsknota. Może to jest klucz. Nie mam odrzucać żalu. Mam znaleźć coś silniejszego. Skupiam się. Myślę o wszystkich chwilach, które spędziliśmy razem. O wszystkich rozmowach. O tym, jak irytował mnie swoim bałaganiarstwem. I o tym, jak teraz oddałabym wszystko, żeby znowu zobaczyć jego porozrzucane skarpetki. Kamień robi się coraz jaśniejszy. Jest już cały szary.
Lustro z fałszywym Markiem oddala się. Jego postać się rozmazuje. Ten potworny uśmiech znika. Działa! Ale szary to nie niebieski. Jak mam się tam dostać? Rozglądam się po tej pustce pełnej moich wspomnień. Musi tu być coś jeszcze. Jest. Kolejne lustro. Inne. Małe, okrągłe. To z magazynu. To, które było z nami na samym początku. Unosi się niedaleko. Podpływam do niego. Kładę na nim szary dysk. Lustro zaczyna falować. Ale nie widzę w nim magazynu. Widzę schody. Kamienne schody prowadzące w dół. W gęstą, szarą mgłę. Nowy świat. Szary świat tęsknoty. Nie wiem, co tam jest, ale to nie jest czerń. To krok naprzód. Kamień w mojej dłoni drży ostatni raz.
I D. C I E.
Wiem, Marku, ja po ciebie też. Biorę głęboki wdech. I wchodzę. Schody skończyły się. Stoję na ulicy. Ale to, to nasza ulica, ta, przy której mieszkaliśmy. Wszystko jest takie samo. Budynki, drzewa, latarnie. Ale bez kolorów. Wszystko jest w odcieniach szarości, jak na starym filmie. I ta mgła, gęsta mleczna mgła, która tłumi wszystkie dźwięki. Nawet moje kroki są ciche, jakbym stąpała po wełnie. To jest ten szary świat, świat tęsknoty, zbudowany z moich wspomnień. Marek, jesteś tu? Mój głos ginie we mgle po kilku metrach. Muszę go znaleźć. Musi tu gdzieś być. Idę w stronę parku. Tego, w którym spotkaliśmy się po raz pierwszy. Coś się tam porusza. Na ławce, przy tej starej wierzbie. Postać. Siedzi tyłem do mnie, wpatrzona w pustą alejkę. Marek? Postać drgnęła. Powoli się odwraca. To on. To naprawdę on. Marek. Biegnę w jego stronę. Łzy płyną mi po policzkach, mieszając się z zimną mgłą. Podbiegam do niego. Wygląda na zmęczonego, na wyniszczonego, ale to on.
Ewa, znalazłaś mnie.
Wszędzie bym cię znalazła. Przytulam go. Jest zimny. Zimny jak kamień z tamtego świata, ale jest prawdziwy.
Jak? Jak się tu dostałaś? Myślałem, że utknąłem w niebieskim piekle na zawsze.
Zmieniłam kolor kamienia. Pokazuję mu szary dysk w mojej dłoni. On patrzy na niego, a potem otwiera swoją zaciśniętą dłoń. W niej leży drugi dysk, identyczny, ale w kolorze głębokiego, smutnego błękitu.
Mam swój kamień żalu. Nie mogłem go zmienić. Nie potrafiłem przestać żałować.
Ja też nie mogłam, więc przestałam próbować. Znalazłam coś silniejszego niż żal. Tęsknotę. W tej samej chwili ciszę przeszywa dźwięk. Dźwięk, którego nigdy nie zapomnę. Niski, gardłowy pisk. Taki, jaki wydawały te potwory w niebieskim świecie. Ale ten jest inny, głośniejszy, bliższy.
One nas znalazły.
Jak?
Nasze kamienie. Twój jest szary, mój niebieski. Nasze emocje, nasze światy. One się zderzają. Tutaj, w tym miejscu.
Mgła przed nami zaczyna gęstnieć, formować się w jakiś kształt. Coś z niej wychodzi. To jeden z nieczystych, ta półpostać, ale jest inna, bardziej realna, ciemniejsza, jakby cień nabrał masy. I nie jest sama. Słyszymy kolejne piski. Z każdej strony. Jesteśmy otoczeni. Co robimy?
Jest jedno miejsce. Widziałem je w snach, w tym błękitnym koszmarze. Portal. Prawdziwy portal.
Gdzie?
W centrum, na rynku. Ale coś go pilnuje.
Coś gorszego od nich?
Coś, co polowało na ciebie.
Zaczynamy biec. Biegniemy przez ulice naszych wspomnień, teraz pełne koszmarów. Szare postacie potworów wyłaniają się z mgły, ich nieme piski rezonują w mojej głowie. Kamień Marka świeci niebieskim światłem, mój szarym. Nasze połączone aury zdają się je na chwilę powstrzymywać, ale jest ich zbyt wiele. Rynek, widzę go. A na samym środku stoi lustro. To samo wielkie lustro z magazynu, ale jest pęknięte. A z pęknięć powoli sączy się czarna, gęsta maź. Przed lustrem stoi postać.
Ta, która ścigała mnie w magazynie. Wysoka, chuda, bez twarzy.
Strażnik. On nie pilnuje lustra, on pilnuje pęknięć.
Strażnik powoli odwraca swoją gładką, pozbawioną rysów twarz w naszą stronę. Nie ma oczu, ale czuję jego spojrzenie. Wżera się w moją duszę. Podnosi długą, kościstą rękę i wskazuje na mnie. A potem na Marka. Z jego gładkiej twarzy zaczyna wyłaniać się uśmiech. Szeroki, pełen ostrych jak igły zębów. Identyczny jak ten, który widziałam w lustrze w czarnym wymiarze. On nie chce nas zatrzymać. On na nas czekał. Chce, żebyśmy weszli do tego pękniętego lustra. Razem.